Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Marcin Sowiński, jestem lekarzem i naturopatą. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, czym jest glutation pod kątem odporności. Ponieważ jest tak wiele funkcji w glutationie, że na pewno kilkadziesiąt tego typu wykładów poświęcimy różnym częściom, a to tam na kardiologii, w kardiologii, czy tam w neurologii, a nawet bardzo szczegółowo. Pomalutku będziemy to robić. Dzisiaj chciałbym się skoncentrować właśnie na tym, że to jest cudowna molekuła odporności. I naprawdę już o tym trochę ostatnio mówiliśmy. Więc glutation to, przypominając, jest najsilniejszym antyoksydantem. Jest wręcz określany jako matką wszystkich przeciwutleniaczy. Jest jednym z najważniejszych związków biochemicznych w naszym organizmie, bez którego przestajemy istnieć, żyć w bardzo krótkim czasie. Niektórzy mówią, że nawet w kilka minut. Może tak być, ponieważ bierze udział w wielu funkcjach w naszych komórkach. Jest obecny we wszystkich komórkach żywych, czyli w biologii, to jest od komórek roślin poprzez zwierzęta i człowieka. Jest obecny w naszych wszystkich komórkach. Jego struktura to właśnie jest tak unikalna, że ma te funkcje niezbędne dla naszego życia. Chemicznie, jakby się przyglądając pod mikroskopem, czy jak jest zbudowany glutation, to są trzy aminokwasy tworzące taki peptyd mały. Mówimy, że tripeptyd, więc tam cysteina, glicyna, kwas glutaminowy. Przy czym cysteina jest jednym z ważniejszych elementów, ponieważ posiada ważne wiązania siarkowe, które udostępnia jako glutation też dodatkowo do wiązania nawet 6 różnych cząsteczek toksyn lub metali ciężkich, czyli jedna taka cząsteczka poprzez wiązania siarkowe może połączyć w komórce, wyprowadzić z komórki połączone 6 różnych cząsteczek, dodatkowo <clears throat> toksyn lub metali ciężkich i w ten sposób ewakuuje je na zewnątrz do krwi i łączą się wtedy w formę rozpuszczalną w wodzie, co jest bardzo ważne, to potem pozwala na usuwanie ich przez nerki, więc <clears throat> no, pewnym elementem przy przyjmowaniu glutationu należy zwrócić uwagę, że na początku może być taki efekt podwyższenia się ilości toksyn, czyli jak ktoś ma bóle głowy, może być większe. No niestety, no przykro mi bardzo, bo są chemoreceptory na tętnicach mózgowych, które na to reagują i mogą zareagować także w tym wypadku. Czyli są chemoreceptory w tętnicach nerkowych, więc na początku może nawet być skok ciśnienia. Jeżeli takie coś obserwuję, to ja się tym nie martwię, bo za chwilę to powinno się ustabilizować i przejść w taką formę dobrego ciśnienia, ponieważ z reguły glutation normalizuje ciśnienia, a więc one idą w dół potem. Także Między innymi dlatego, że za samo nadciśnienie odpowiada też duża ilość toksyn z naszego organizmu, jaką mamy, a to z przewodu pokarmowego, od pokarmów, od różnych pasożytów, grzybów, tam jest mnóstwo bakterii, wirusów, antygenów, więc to wszystko nas potem potrafi zatruwać i powodować to nadciśnienie. Więc dobre oczyszczanie, patrz glutation jest bardzo ważne. No i jego potężna rola to jest przeciwutleniacza, czyli tam, gdzie w komórkach następuje spalanie tlenu, powstają wolne rodniki tlenowe. Też jeszcze wolne rodniki azotowe są siarkowe, ale generalnie najbardziej groźne, ważne dla naszego ciała są też te właśnie tlenowe. Czyli to tak jakby jakieś odpady, które powstają. Te odpady, one są potrzebne, bez nich też jest trudno żyć, ale ten poziom tych odpadów wolnych rodników musi być pod kontrolą. I to zapewnia odpowiedni poziom glutationu. Natomiast no, my możemy zrobić sobie poziom glutationu we krwi, do czego zachęcam zawsze każdego. Można zrobić w każdym dużym laboratorium, labie, diagnostyce i tak dalej, i tak dalej, od 250 do tam 300 zł, ale nie róbmy tylko całkowitego glutationu, róbmy glutation zredukowany, róbmy glutation utlenowany i ten współczynnik będzie liczony, ile tego zredukowanego do całkowitego mamy. Ze krwi to badanie się, w krwi się badanie robi. Wynik przychodzi, też trochę to się na niego czeka, ale jak patrzę na wyniki moich pacjentów i znajomych, to niestety mamy w większości bardzo złe, bo od 20 roku życia nam go zaczyna brakować, spada nam poziom glutationu, co powoduje większą ilość chorób, to powoduje szybsze starzenie, to powoduje właśnie, że zaczynają się procesy nowotworowe, więc to jeden z elementów, tak? Jest bardzo ważny poziom glutationu, a w niektórych naszych uszkodzeniach, które mamy, poprzez zapalenia, które też mamy, w ogóle jesteśmy już narażeni nawet jako dzieci na pewien niedobór glutationu, dlatego czasami pomaga wtedy glutation nawet u dzieci. Ta molekuła życia jest niesamowicie ważna dla naszego zdrowia i dla odporności. I dzisiaj o tym. Dzisiaj trochę więcej odporności, w skrócie. No jeżeli mamy infekcję. Jeżeli mamy infekcję wirusową, to każda infekcja wirusowa powoduje, znaczy ona się aktywuje, działa, <laughs> nie do wiary wręcz, poprzez podwyższenie poziomów wolnych rodników, które uszkadzają potem komórki, tkanki, a więc jeżeli wirus się replikuje, to też powstaje więcej wolnych rodników. Więc to jest problem, że teraz jak nie mamy odpowiedniego poziomu glutationu, ten wirus, naprawdę mówią to badania, ja dzisiaj opieram na badaniach naukowych to co mówię, jest potwierdzone naukowo, więc jeżeli mamy namnażanie się jakiegokolwiek wirusa, patrz grypy, rinowirusa przeziębieniowego, adenowirusa, czy też RSV, czy wirusa żółtaczki WZW, czy HIV, AIDS, więc wszystkie wirusy działają w ten sam sposób poprzez uszkodzenia komórkowe, gdzie indukują wolne rodniki. Czyli Glutation jest potrzebny, żeby zmniejszać ten ładunek zapalenia już na tym poziomie. Jeżeli chodzi o same wolne rodniki, bo do tego już aż tak dzisiaj tam nie będę może często wracał, ale będę wracał, dlatego mówię o tym, ponieważ ta neutralizacja wolnych rodników pozwala już jak gdyby na poziomie komórkowym, żeby chociażby przeciwko wirusom komórka była odporna, żebyśmy mieli te siły do pokonywania, do zwalczania wirusów, bo to włączamy potem oczywiście różne inne czynniki, wiadomo, limfocyty T. No patrzmy, limfocyty T do prawidłowego funkcjonowania odporności są nam niezbędne do zwalczania infekcji, nawet nowotworowych, które nam mutacje w komórkach naszego ciała powstają codziennie, a codziennie są zwalczane, między innymi przez te cząsteczki, znaczy komórki naszego ciała, ale też glutation, to bardzo ważne, w walce z patogenami, patogeny, no to wirusy, bakterie, grzyby, pasożyty i tak dalej, ale tutaj chodzi o te makrofagi, komórki NK, natural killer, więc one są odpowiedzialne za jakby rozpoznawanie, limfocyty też. Jeżeli nie mają odpowiedniego poziomu glutationu, ich funkcja limfocytów T i B zresztą też, neutrofili też, eozynofili też, limfocytów, mówiłem, makrofagów, komórek NK są gorzej dysponowane. Jeżeli mamy niższy poziom glutationu, to te komórki są, nazwijmy takim skrótem myślowym, leniwe. Nie mają tyle energii do pracy, tyle możliwości zwalczania wirusów. Patrz, bo tam też potrzebują, żeby w nich też była ta dobra funkcja antyoksydacyjna, bo też te komórki są wrażliwe na ilość wolnych rodników. Czyli znowu sam stan zapalny, podwyższona ilość wolnych rodników osłabia też działanie naszych komórek odpornościowych, aczkolwiek trochę indukuje. I teraz znowu będzie indukować, ale poziom, który mamy glutationu, jest kompletnie potrzebny, żeby funkcjonowały wszystkie nasze komórki. Mało tego, erytrocyty bezwzględnie potrzebują glutationu, żeby nam tlen dostarczać. Czyli zamykamy w ogóle wszystko to, co nam żyje, nasze komórki we krwi, no może poza płytkami, no może tam w płytkach akurat jest mniej to istotne, ale glutation ma te funkcje bardzo ważne z kolei, jeżeli chodzi o to, jak glutation działa z kolei na fibrynogen, na tworzenie się zakrzepów, potem płytki krwi się tam przyczepiają, więc jego z kolei właściwości przeciwzakrzepowe omawiam też nie na jednym wykładzie, dzisiaj o tym nie, jeszcze będą o tym też wykłady, Te spotkania nasze poniedziałkowe, zapraszamy na poniedziałkowe spotkania właśnie tutaj pod tym linkiem. Ten sam link będzie aktywny, będziemy się tutaj na tych spotkaniach naszych właśnie spotykać. Także zapraszam już teraz. No niestety dzisiaj nie wszyscy się dostaną, bo jest do 100 tylko tutaj liczba. Podbijamy już, widzę 96, więc pewnie niektórzy mogą się dzisiaj troszeczkę zdziwić, no ale będziemy zwiększać. Ja już napisałem o zwiększenie limitu, będę miał już następne pokoje dużo większe. Widzę, że zainteresowanie jest ogromne, dlatego też postaramy się, żeby było więcej tych możliwości. Ok, czyli tak jak powiedziałem, już na tym poziomie podnosi to odporność. Teraz glutation właśnie aktywuje limfocyty, ponieważ łatwiej im wtedy i makrofagom identyfikować patogeny. Jeżeli mamy jakieś tam antygeny bakteryjne, wirusowe do identyfikacji, żeby to zostało zneutralizowane przeciwciałami, żeby te przeciwciała lepiej powstawały. Do produkcji białek jest potrzebny też glutation. A więc on aktywuje też enzymy, aktywuje w ogóle całą genetykę naszego organizmu również do zwłaszcza dobrego działania. Więc jeżeli mamy mało glutationu, słuchajcie, mamy większą możliwość mutacji. Czyli glutation chroni nasze DNA jeszcze do tego wszystkiego. Więc aktywuje proliferację, zwiększa limfocytów T, ochrania właśnie białe krwinki, o czym mówiłem, przed stresem oksydacyjnym, moduluje jeszcze jedną rzecz bardzo ważną. O tym wiele badań nowych się pojawia. Mamy takiego doktora Greka, który jest sam z siebie fachowcem od cytokin, w Grecji pracuje. Był teraz niedawno na takim wielkim Zoomie międzynarodowym Neumi. No i tam też wypowiada się, że zrobił badania i te badania jeszcze nie są opublikowane. Z jego badań wyszło, że nie spotkał jako naukowiec, a jest bardzo znanym, cenionym naukowcem w Europie i na świecie, nic bardziej potężnego do modulowania genów odpowiedzialnych za produkcję też potem tych cytokin prozapalnych i przeciwzapalnych, żeby to dobrze zatrzymywać ekspresję genów tych prozapalnych, żeby zmniejszać ekspresję również tych cytokin. Nic. On wziął sam preparat Neumi, w którym jest ten glutation, o którym mówię, no bo też glutation potrzebujemy w dobrej formie dostarczania. No to jeżeli dostarczamy w nanotechnologii, gdzie cząsteczki są praktycznie niemal pojedyncze, no w nanometrach, kiedy one przechodzą przez błonę komórkową, bo są dostatecznie małe, a więc dużo lepiej przechodzą do naszych komórek bezpośrednio, podajemy 5 ml pod język, trzymamy to minutę, połykamy czy wypluwamy, już tam nic więcej nie zostanie, bo już cząsteczki glutationu czy innych składników dostały się do naszych komórek, też poprzez krew oczywiście. Więc to jest jego efekt potem.
Poziom glutationu spada. No możemy sobie go zawsze, przypominam, trochę poprawiać dietą. Oczywiście wysiłek, jeżeli robimy regularny, jeżeli mamy dobry oddech, dobry sen, to wszystko wpływa na poprawę glutationu w naszym organizmie. Ale niestety, no z wiekiem generalnie spada. To są osobne wykłady, ja to między innymi tłumaczę na podstawie genów, które są odpowiedzialne za produkcję i modulowanie całego działania glutationu i one też ich aktywność z wiekiem maleje. W związku z tym spada nam potem produkcja glutationu. Warzywa krzyżowe to możemy jeść brokuł, więcej kapusty, szparagów, brukselek, cebuli, czosnku, awokado. To wszystko pożywienie jakby jest potrzebne do tego, żeby było go więcej. Wtedy zwiększamy ilość podaż cysteiny, tych składników, które budują, czyli aminokwasów, które budują akurat glutation. To troszeczkę podnosi. Może być L-cysteina. L-cysteina też troszeczkę podnosi nam ten poziom glutationu, bo mamy NAC słynny, możemy go suplementować. To też trochę wspiera, zwłaszcza wątrobę do produkcji glutationu, bo tam go najwięcej produkujemy. Wątroba najwięcej go zużywa do detoksykacji naszych toksyn, usuwania tych toksyn z organizmu. To dlatego. No ale nie ma nic lepszego jak wlewy dożylne, ewentualnie jeszcze coś lepszego. Ja myślę, twierdzę na podstawie obserwacji moich własnych i to samo powiedział w Szczecinie Steven Scott, właściciel Neumi, bo był u nas w Szczecinie na takim evencie, właściciel Neumi, który wymyślił tą nanotechnologię, opatentował, że w nanotechnologii nie ma nic właśnie lepszego jak to, żeby nam się dostawały te nasze cząsteczki właśnie do komórek już minutę i to jest odpowiedni level, żeby ten już nie rozpadający się przez przewód pokarmowy, bo przewód pokarmowy podajemy jakieś kapsułki, nawet liposomalne, to się wszystko rozpada na aminokwasy z powrotem w 90%, więc tam się mało wchłania samego czystego glutationu, bo też mało wchłaniamy peptydów, tylko generalnie to wszystko do aminokwasów tniemy. Po to mamy przewód pokarmowy, żeby to trawić. Więc przy tej właśnie funkcji przewodu pokarmowego dostajemy więcej po prostu aminokwasów. A sam glutation moduluje całą sygnalizację między komórkami, zwłaszcza w układzie nerwowym. O tym w ogóle będę bardzo dużo mówił, bo układ nerwowy się regeneruje, układ nerwowy zużywa najwięcej tlenu, tam jest największy stres oksydacyjny i właśnie jakby też potrzebuje najwięcej glutationu, a tam delikatne neurony, które mamy, które łatwo się, że tak powiem, zużywają, mało regenerują, ale się regenerują, więc w sumie mamy tam deficyty największe i powstają wszelkie potem formy chorób parkinsonowskich czy zwyrodnieniowych innych zaburzeń typu depresja, lęki, gdzie to jest stan zapalny, tam jest duży stan zapalny, więc tutaj właśnie to zabezpiecza, to gdy podajemy te rzeczy wtedy jak glutation, bardzo dobrze podnosi nastrój, bardzo. Naprawdę dużo osób już mogło potem nie poczuwać się Czuć się lepiej, bez lęku, nawet różnych fobie <laughs> nawet znikają, obserwujemy. Nawet pobudzenia się modulują do stanów normalnego aktywności człowieka, jakby psychofizycznie. No, to jeśli chodzi o takie jeszcze dygresje. Same limfocyty C właśnie niszczą zainfekowane komórki, koordynują działanie innych komórek odpornościowych, ponieważ różne cytokiny produkują. Glutation wspiera ich aktywację, co jest niezbędne dalej dla infekcjach bakteryjnych i bakteryjne wirusowe, ale bardzo dobre badania są na bakterie wszelkie, w tym między innymi gruźlicy. Gruźlica lekooporna, w której są stosowane wlewy, na przykład czy tam produkcja jest glutationu, podwyższana jest glutation, wyższy poziom we krwi, zaczyna reagować na leki, więc to jest czynnik niesamowicie korzystny przy wszelkich infekcjach bakteryjnych, patrz paciorkowce, gronkowce, borelie, bartonele, wszystko. Następnie ma też wsparcie samych enzymów, o czym mówiłem, do produkcji białek, ale jest koenzymem, to jest stosowny chyba temat, wielu reakcji po prostu, które są enzymatyczne. Aktywuje te komórki NK, o których już wspomniałem, co jest kluczowe też dla utrzymania zdrowia, a też przeciwstawia się powstawaniu nowotworów. Więc jego funkcje ochronne, a nawet wspomagające już w momencie, gdy nowotwory zaistnieją, są głęboko opisywane i działa korzystnie, jeszcze bardziej w zapobieganiu, żeby do tych procesów nie dochodziło, bo zapalenia po prostu przechodzą w formę zwyrodnień, a zwyrodnienia komórkowe to często kończą się mutacjami i chorobami nowotworowymi. Taka jest kaskada zdarzeń. No i bardzo, bardzo ważna rola reumatoidalne zapalenie stawów, łuszczyca, tam Hashimoto, tak? Wszelkie autoimmunologiczne choroby. Tam glutation odgrywa rolę modulującą, ponieważ również zapobiega, a nawet hamuje, a nawet widać w badaniach wycofywanie się tych chorób. Oczywiście ja nie mówię o glutationie jako o leku, jest to oczywiście tylko i wyłącznie prezentacja możliwości tego związku, tak jak można mówić dużo o witaminach, tak jak można mówić o innych substancjach, które mamy naturalnie w naszym organizmie, tak jak można mówić o ATP, jak o cząsteczce, która daje energię i jak ją podnosić w naszych komórkach. Tak ja teraz opowiadam oczywiście o tych rzeczach, które są związane po prostu z glutationem, czyli w tym wypadku mamy więcej przeciwciał przeciwko własnym komórkom. Nie ukrywam, że to bardzo ważna rola jest diety, bo dieta bez glutenu, który rozszczelnia jelita, bez mleka, który też podnosi stan zapalny i z glutenem działa niekorzystnie w jelitach do tego stopnia, że antygeny potem są odczytywane właśnie przez limfocyty i prezentowane potem jako przeciwciała powstają przeciwko też tak podobnym antygenom, które mamy w sobie, więc przeciwko własnej autoagresji, do autoagresji służą te przeciwciała, którymi się chcemy bronić. Ale w momencie, gdy jednak mamy dietę bogatą w gluten i mleko, nie najlepiej, a wręcz odwrotnie, usuwając tę dietę, czyli gluten, mleko, Patrz, pszenicę, żyto, orkisz, jęczmień, patrz, nawet mleko, sery, jogurty, kefiry, śmietany, wszystko to z diety. Możemy to zastępować innymi pokarmami. Bardzo dobrze pomaga w regulacji i razem z glutationem i z innymi jeszcze elementami właśnie do usuwania nawet przeciwciał przeciwko własnym, czy stawom, czy chrząstkom w sensie, czy jelitom, czy wręcz własnym komórkom nerwowym, czy komórkom tarczycy i tak dalej. No, wspomniałem już o ATP, no to jest jedna z rzeczy, która tam działa bardzo mocno w mitochondriach, która jest naszą elektrownią energii właśnie, gdzie ATP powstaje, jest to składane i tam zużywane 70 kilo na 70 kilo człowieka powstaje codziennie, dziennie 70 kilo tego ATP. W mitochondriach jest to oczywiście bardzo ważny proces, ale glutation, to tam jest ten stres oksydacyjny, tam jest to spalanie też. Tam właśnie w samych mitochondriach chroni mitochondria przed stresem oksydacyjnym, czyli zapewnia tą bezpieczną pracę mitochondriów na długie lata, czyli jakby też regeneruje je i pomaga im dobrze funkcjonować. Kolejna ważna rola. To też się przekłada na odporność, bo komórki odpornościowe też mają mitochondria, więc w sumie też potrzebują dobrej energii, czyli <clears throat> do walki z infekcjami. Czyli jednocześnie to potem przekłada się na produkcję przeciwciał, przekłada się na większą energetykę właśnie tych komórek poprzez mitochondria. No, poziom glutationu jest jak gdyby połączony z ryzykiem chorób. Im niższy, tym częściej będziemy mieli choroby przewlekłe typu cukrzyca, nadciśnienie, spadek odporności, częstsze zachorowania na infekcje, właśnie depresje i lęki. To właśnie poziom glutationu. A z kolei, jak mówiłem, częste infekcje wirusowe, bakteryjne z kolei potem powodują, że nam ten glutation się zużywa jeszcze do tego wszystkiego, oprócz naszej genetycznej sytuacji, kiedy nam spada. Więc tutaj to też będzie bardzo ważne. Replikacja wirusów. Jak mówiłem, jeżeli mamy dobry poziom glutationu, zahamowuje to replikację, hamuje. Natomiast jeżeli mamy obniżony poziom glutationu, to wtedy wirusy nam się po prostu częściej replikują, szybciej przechodzą do innych komórek, szybsze i częstsze objawy i to udowodniono w związku z COVID-19. No, najsilniejszym takim czynnikiem predyspozycji do ciężkiego COVID-a ze śmiercią włącznie, do mikrozakrzepic włącznie, był niski poziom glutationu. Cukrzyca tak, nadciśnienie, palacze tak, owszem, mężczyźni jako też częściej, ale najważniejszym okazał się być poziom wyjściowy glutationu. Gdybyśmy my dbali o ten glutation wtedy, to mielibyśmy kompletnie mniej ciężkich chorób covidowych, jak również nawet i powikłań po różnych preparatach na covidy też są związane z tym. A więc glutation reguluje nam ekspresję genów, które są potem i zarówno przeciwzapalne, jak i hamuje ekspresję tych prozapalnych, a jakby no moduluje do tego, żeby ta była dobra odporność na tym poziomie.
Czyli pomaga zwalczać te wirusy, które się pojawiają od zakaźnika. Chory na HIV w Polsce praktycznie zawsze usłyszy, proszę spożywać, kupić sobie glutation. No to niech szuka dobrego glutationu, każdy chory tutaj znajdzie najlepszy nanoglutation. Jeżeli chodzi o sam sport, też oczywiście najlepszy jest tutaj dobry glutation, który można nawet co godzinę podczas wysiłku, sportu, uprawiania zawodów stosować jako uzupełnienie razem z płynami. Jak najbardziej glutation polecam, 5 ml, 10 ml, nawet co godzinę w sporcie takim zaawansowanym też. Ale tam pomaga właśnie w tych sprawach infekcji. Dwa. Jest to niesamowicie ważne. Ja widziałem reakcję wielu naukowców, jak rozmawiałem o tym, że są badania i te badania są jednoznaczne, potem oni to widzieli. Podnosi glutation, ponieważ zwiększa produkcję cytokin, między innymi interferonu gamma, który pomaga w eliminacji wirusów. Także przy żółtaczkach, przy WZW A, B, C, non A, non B, D, E, wszystkich innych pokarmowych, niepokarmowych, zakaźnych, koniecznie zachęcam do suplementacji również glutationu. Dodatkowo zapobiega mutacjom, o tym mówiliśmy właśnie już też. W COVID-zie opowiedziałem właśnie, co ciekawe, właśnie te uszkodzenia płuc, te długie już long COVID, te takie mgły pamięciowe jakieś zaburzenia, koncentracji nawet to, co tam wychodzi w tej chwili, to jest to też wszystko okazuje się powiązane z niskim poziomem glutationu i ta reakcja immunologiczna poprzez poprawę poziomu glutationu pomaga wychodzić. Są możliwe regeneracje płuc do tego stopnia, że poprawia się stan w takich nawet chorobach jak astma. Mamy świadectwa osób, które mówią, że ciężko chorując na astmę wielokrotnie bywały w szpitalach, nawet co miesiąc, a w tej chwili nie biorą leku. I to nie jedno, to już idzie w mnogość, pomnaża się liczba świadectw tego typu, z PUHP także. Przewlekła obturacyjna choroba płuc, zwłóknienia płuc choroby, inne choroby w ogóle płuc i oskrzeli, oskrzelików i tak dalej. Zapalenia wątroby, już o tym mówiłem, a więc tutaj na pewno działa dobrze. No, bardzo ciekawą rzecz znalazłem teraz przed tym wykładem, że uwaga, aż po prostu przeczytam. Poprzez wspieranie, bo glutation się okazuje w jelitach, wspiera zdrową florę jelitową pośrednio. Wspomaga produkcję cytokin. Wiemy, jak ważne są probiotyki, jak ważna jest ta flora, ten mikrobiom, żeby był dobrze u nas działający. Więc tutaj glutation okazuje się też kolejnym czynnikiem, bo oczywiście mamy tam prebiotyki, możemy postbiotyki, możemy różnie tam wspierać pracę tych naszych dobrych bakterii, żeby one się mnożyły. Glutation jest jednym z elementów, który wspiera pracę dobrych komórek w przewodzie pokarmowym bakteryjnych naszego mikrobiomu. No, między innymi poprawia regulację poziomu wapnia w mitochondriach, komórkach i we krwi. Więc ten mechanizm jego działania widać jest wielozasięgowy. Nie mówiąc o tym, że działa na hormony, a więc jest nawet w endokrynologii bardzo ciekawie opisywane, o tym osobno jeszcze będziemy mówili.
Do tego powiem tylko zdawkowo, kończąc już o tym dzisiaj glutationie, że często w tym niebieskim Neumi Swish, o którym mam nadzieję zaraz Anitę przekażę tutaj pałeczkę dalej. Anita Zapała za chwilkę się nam tutaj odezwie, zaraz ją tutaj poproszę. To ona też o tym wspomni, ale jednak ja chciałem wspomnieć, że w tych wszystkich preparatach Neumi, we wszystkich, oprócz glutationu jest kurkumina w formie nanocząsteczek, a co ciekawe, taka bardzo ciekawa informacja, oczywiście działa przeciwzapalnie, antyoksydacyjnie, ale jest niesamowicie fajne, znalazłem dane. Badania wykazują, że kurkumina wspiera produkcję glutationu, haha, halo, przez aktywację enzymów odpowiedzialnych za jego syntezę. Więc tutaj nawet i to synergia działania właśnie dodatkowo poprawia funkcję mózgu razem z glutationem, gdzie też bardzo dobrze zmniejsza ryzyko chorób serca. Okej. W tych wszystkich preparatach, czy niebieski, żółty, czy biały, o których zaraz szerzej powiemy, znajduje się również L-cysteina, ten prekursor słynny glutationu w formie nanocząsteczek, doskonale przyswajanej do komórek, z których po prostu powstaje potem glutation, a więc wzmacnia syntezę glutationu, pomaga sama też w detoksykacji, zwłaszcza w wątrobie, gdzie ma zastosowanie medyczne jako lek, bo możemy sobie kupić nawet N-acetylocysteinę przecież jako lek w aptece, nawet bez recepty, więc, ale są też jeszcze formy iniekcyjne, które są stosowane do odtruwania chociażby z paracetamolu czy innych toksyn w organizmie, więc pomaga, jak to N-acetylocysteina też w samym układzie oddechowym jako lek działa, też jest używana do rozrzedzania wydzieliny odskrzelowej. Mamy w Neumi ten związek, mamy L-cysteinę w formie nanocząsteczek, która doskonale penetruje do oskrzeli i płuc, przypominam. Poprawa funkcji, kurkumina, tak, a to się przepisało, więc tutaj dalej. Witamina C, no jest w każdym z produktów, jakikolwiek, czy biały, czy żółty, czy niebieski, w każdym razie pomaga w redukcji glutationu, mówimy nie redukcji poziomu, w zredukowaniu, o tak może powinno brzmieć, czyli ten zredukowany glutation, powinniśmy go mieć minimum 98%. Całkowity powinien być w normie powyżej normy, bo w górę nie ma ograniczeń, źle jak jest poniżej normy. Natomiast jeżeli mamy ten glutation zredukowany mniej niż 98%, współczynnik jest nie 0,98, ale 0,9, 0,6 czy 0,4, to źle. To musimy naprawdę intensywnie zacząć myśleć o ratowaniu nawet, gdy nic nie czujemy. Możemy nic nie czuć przyjmując glutation, ale jeżeli te parametry mamy złe, to znaczy, że nasz organizm za chwilę strzelą nam stawy jakieś, albo strzeli zapalenie gdzieś i będzie autoimmunologia, nie daj Bóg, tfu, tfu, tfu. Niski poziom glutationu osłabia odporność. Więc jeżeli zadbamy o poziom glutationu teraz, jeżeli będziemy sprawdzać, jeżeli nic nie czujesz, może nie potrzebujesz pomocy, bo się czujesz dzisiaj dobrze, masz 40 parę lat, albo 50 parę, albo nawet 30 parę. Jak zrobisz poziom glutationu, a masz niski, to jest twój redoks, twój cały system zapobiegania stresom oksydacyjnym, czyli redoks, działa źle. Musimy go wspierać. Najlepszym rozwiązaniem będzie suplementacja i to długo, długo, nie miesiąc, może być rok, dwa, trzy, więc a może dożywotnio. Bo niektórzy, którzy mają mutację pewnych genów jak MTHFR, to powinni brać glutation dożywotnio. Ci, co mają niskie poziomy glutationu w wieku młodym, to znaczy, że mają duże problemy, być może będą potrzebowali. Oczywiście jest możliwość zrobienia 3 miesiące i 3 miesiące odpoczynku, sprawdzić poziom. Czy już wrócił do normy, że się ustabilizował. Jeżeli po jakimś czasie nie bierzesz glutationu, a spada ci z powrotem po raz drugi, to naprawdę zalecałbym przyjmowanie go do końca życia. To jest przeciwstarzeniowo, przeciwzapalnie, często efekty są przeciwbólowe, czuć to po świadectwach. Warto mieć dobry poziom glutationu w organizmie. No i witamina C dodatkowo jest dobrym antyoksydantem z witaminą E, a co robi glutation? Regeneruje tą witaminę C, którą mamy, ona jeszcze raz, po raz drugi, po raz kolejny zaczyna działać. Czyli jest koniecznie ta synergia pomiędzy tymi dwiema substancjami potrzebna w naszym organizmie. Także jeżeli by to chodziło o to, zaraz zobaczymy, gdzie ja tutaj mogę zatrzymać już w tym momencie. Zatrzymamy nagrywanie, jeżeli to będzie możliwe.